Przed chwilą zobaczyłem ten film ze studentami.
Jazda!
Korona tu, korona tam, korona chuja zrobi nam! Można powiedzieć, że debile. Śmiało i to będzie zdecydowanie za mało. Miałem nie nagrywać i nie wypowiadać się zupełnie w temacie koronawirusa, ponieważ tych filmów jest cała masa i nic nowego nie wniosę. Owszem, nie wniosę, ponieważ w tym filmie chcę po prostu zaapelować, żebyście nie wychodzili z domów. Szczególnie apeluję do mieszkańców Szczecina, Pomorza Zachodniego, tam gdzie jestem radnym miasta. Jeśli możecie, weźcie pracę do domu. Jeśli nie możecie, weźcie urlop. Trudno, wykorzystacie go w tej chwili. Możecie nadrobić książki, możecie nadrobić, nie wiem, gry planszowe, możecie nadrobić filmy. Przede wszystkim nie wpadajcie w panikę. Możecie zrobić oczywiście jakieś niewielkie zapasy, ale z pełną świadomością tego, że sklepy są na bieżąco uzupełniane. To, że widzicie w mediach społecznościowych, że znikają, całe półki pustoszeją, no to od następnego ranka te półki będą znowu pełne. Nie musicie się bać, że nagle zabraknie pożywienia, że nagle zabraknie wody pitnej. Nawet we Włoszech, nawet w Chinach nie dochodziło do takich sytuacji. Masa fake newsów pojawia się na temat wirusa. Czerpcie wiadomości jedynie ze sprawdzonych źródeł, z Ministerstwa Zdrowia czy z WHO. Jeśli będziecie oglądać filmy jakiegoś Jerzego Zięby, czy jeśli będziecie podawać sobie dalej jakieś wianuszki, że szwagier, nie wiem, szwagier w wojsku widzi, że wojsko się mobilizuje, żeby zablokować całą Polskę, no to przyczyniacie się do rozpowszechniania fake newsów. Możecie przy okazji upomnieć swoich posłów z Platformy Obywatelskiej, żeby nie przeszkadzali. Jeśli nie pomagają, to chociażby, żeby nie przeszkadzali, tak jak Tomasz Grodzki, który poleciał sobie do Włoch w czasie epidemii, pomimo tego, że odradzały mu to służby państwowe SOP, wrócił, nie przeszedł badań, spotykał się z ludźmi. <clears throat> Czy poseł Tomczyk, który blokował specjalnie infolinię NFZ-u, tutaj numer macie tej infolinii, po to, żeby pokazać, że jest kolejka na infolinii. No jak ma nie być kolejki, skoro w całym kraju ludzie się boją o swoje zdrowie i dzwonią. I rzeczywiście, że trzeba poczekać 10 minut na infolinii, no to nic jeszcze takiego strasznego się nie stało, to jest normalne, a dzbany pokroju Tomczyka będą siać panikę i ferment na podstawie takich głupot. Ważne jest jeszcze to, że jeśli macie w najbliższej swojej rodzinie pielęgniarki czy lekarzy, którzy w tej chwili walczą w szpitalach po kilkanaście godzin dziennie, to zróbcie wszystko, żeby im pomóc, nawet w domowych obowiązkach. Na chwilę obecną we Włoszech jest już ponad 1000 osób, które zmarły przez tego wirusa. Ja tam studiowałem przez rok i widziałem to całe bogate życie wieczorne. Dużo, dużo bogatsze niż tutaj w Polsce. Tylko że tak czy inaczej w Polsce powinniśmy ograniczyć nawet wychodzenie do pubów, nawet wychodzenie do restauracji, kin, klubów. Damy radę przez miesiąc posiedzieć dłużej w domu przed komputerem czy przed telewizorem, oglądając jakieś seriale, filmy, a dzięki temu może przyczynimy się do tego, żeby ten wirus się nie rozpowszechniał. To tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i życzę przede wszystkim zdrowia.